Halo, dzień dobry, z tej strony Chłopski Rozum. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o sytuacji, która wydarzyła mi się właśnie w dniu dzisiejszym. Otóż to, co usłyszałem, to aż mi szczęka opadła. Otóż nie sądziłem, że sytuacja w Niemczech na tyle postępuje, na tyle progresuje, że naprawdę ciężko się w tym wszystkim połapać, a tego wszystkiego, co się dowiaduję, dowiaduję się w głównym sensie również przypadkowo, poprzez również jakieś sytuacje, które mi się wydarzają, poprzez kontakt z różnymi ludźmi, ale dziś, w dzisiejszej akcji, dzisiejszej sytuacji byłem świadkiem, byłem osobą totalnie uczestniczącą w tym, co się wydarzyło i o tej sytuacji chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć. Naprawdę, takie rzeczy, się, co się wydarzają teraz w Niemczech, to naprawdę ja nie nadążę y, y, tych całych sytuacji tutaj nagrywać, komentować i przekazywać dalej. Uważam, że to są na tyle ważne, na tyle istotne informacje, że tego po prostu nikt Wam nie powie. Naprawdę, nikt Wam nie powie. Ja Wam to powiem, tak? Są to tematy, o których ludzie w ogóle nie chcą rozmawiać, których ludzie unikają, których ludzie się boją. Ja się niczego nie boję, więc ja Wam to wszystko opowiem i powiem, co się dzieje i co się działo właśnie w dniu dzisiejszym, bo naprawdę jest źle, będzie gorzej, segregacja będzie postępowała w dalszym ciągu. Tak, bo to jest tematem dzisiejszego odcinka, a dokładnie ten odcinek o tyle jest ciekawy, że powinien zainteresować osoby, które mieszkają w Niemczech. Zazwyczaj będą mogły szukać nowej pracy, albo emigranci, którzy, którzy przebywają dokładnie w Polsce i szukają pracy w Niemczech, więc yy, to jest ważne. To jest bardzo ważne, bo dzieją się naprawdę takie rzeczy, że naprawdę, że naprawdę nie mam słów. Otóż przechodzę do, do, do tego, co chcę Wam powiedzieć. Sorry, że w ogóle tak szybko gadam, bo yy, nie za bardzo nie chcę, nie chcę przedłużać w dzisiejszym odcinku, tak? Otóż słuchajcie mnie uważnie. Yy, ja będąc w Niemczech, tak? Ja się porejestrowałem na różnych stronach internetowych. Tam mam swoje C V, tak? I ogólnie moje C V jest dostępne dla pracodawców. Są takie generalnie strony internetowe i moje C V widnieje. Również te C V sobie można wysyłać. Jeżeli sobie tam gdzieś się wyśle, to ewentualnie za jakiś czas ktoś może się odezwać w sprawie pracy, tak? Która Was interesuje, albo, albo pracodawcy również do Was się mogą odzywać poprzez takie strony internetowe. I słuchajcie mnie uważnie. Wczoraj dokładnie dostałem telefon w sprawie pracy, tak? No ale telefonu nie miałem przy sobie, bo wzięła go um, ze sobą moja, moja żona, tak? Więc moja żona powiedziała, no, że Kamil tam oddzwoni w dniu kolejnym, nie? No i ja dzisiaj odzwaniam, słuchajcie to, nie? Bo to są, bo to są jakieś jaja niesamowite, nie? No i odzwaniam właśnie w dniu dzisiejszym. No mówię, no dzień dobry, ktoś do mnie dzwonił wczor- w dniu wczorajszym i o co, o, o co tam chodzi, nie? Że w sprawie jakiejś tam pracy, tak? Ja zawsze jestem chętny na takie rozmowy, bo zawsze się mogę y, przysłuchać, ile na przykład proponują, na jakich warunkach, czego chcą, ponegocjować. W sumie mi nie zależało y, generalnie na, na tej pracy, bo, bo generalnie pracę mam i no zawsze, zawsze lubię sobie porozmawiać, tak? Zawsze lepiej jest po prostu więcej wiedzieć, tak? Ja mówię, no dobra, no to jaka praca? On mówi, no taka praca, taka praca, nie? Ale od razu, od razu poleciało pytanie, czy jestem e, zaimpregnowany, nie? Wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Od razu pytanie, czy jestem ten. A ja mówię, że, że nie, nie? E, no i ona mówi, no, no to w takim razie e, ta, ta oferta jest nieaktualna, nie? Mówię, co? <laughs> Mówię, co, co pani mi tu mówi, nie? Mówię, o co chodzi? Czemu, czemu oferta jest nieaktualna? A, bo akurat y, poszukujemy o, y, y, pracowników do pracy, y, którzy po prostu są zaimpregnowani, nie? A ja mówię, co? Co? I co, wy naprawdę traktujecie ludzi naprawdę jedni gorsi, jedni lepsi i po prostu, wiecie, on, y, wiecie o co chodzi, nie? Ona mówi, no nic, nic z tym nie zrobimy yy, i, i tyle. Nie mogę nic po prostu panu zaproponować, yy, jeżeli, jeżeli pan nie jest zaimpregnowany, nie? No to mówię zarąbiście, bo ja, yy, bo generalnie w Niemczech nie ma przymusu impregnowania, tak? Nie ma tego przymusu, yy, więc yy, tym samym yy, nie ma obowiązku yy, w, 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 impregnowania się, żeby pracować, tak? Ale spójrzcie teraz na to, w jakim kierunku idą firmy, bo ja nie wiedziałem i przypuszczam, że jest tego więcej, jest po prostu więcej firm, naprawdę dużo, dużo więcej przedsiębiorstw jakichś produkcyjnych, magazynowych, czy, czy naprawdę innych, niekoniecznie, również też biurowych, tak? Gdzie oni wyszukują pracowników tylko i wyłącznie zaimpregnowanych. Nikt o tym nie mówi, nikt tego nie wie, tak? Otóż ja po tym, jak to usłyszałem, to naprawdę mówię, ludzie kochani, co, co, co jest z tym światem, nie? Coś, co się w ogóle dzieje? Nie ma obowiązku, a i tak pracodawca od ciebie tak jakby wymaga, że on tylko z-, będzie zatrudniał tych, co są zaimpregnowani, rozumiecie? Także segregacja sanitarna idzie na maksa. Idzie na maksa, czyli jeżeli jesteś osobą niezaimpregnowaną, będzie ci się w Niemczech żyło gorzej. I zrozum to, bo tak jest, rozumiesz? Ja ci to powiem, bo ci nikt tego inny nie powie, tak?
Ale to była jedna firma, y, dzięki której właśnie słyszałem, że, że, takie, że taka sytuacja się po prostu wydarzyła. O, w moich dwóch pracach nie ma oczywiście jeszcze takiego obowiązku, ale kto wie, z dnia na dzień może nastąpić, że powiedzą, o, że mam to zrobić i bo, bo, bo zagrażam y, innym ludziom, nie? Bo tak to jest generalnie wszystko w Niemczech y, odbierane. Więc jeżeli już jest jedna firma i, i, i ja w sumie mam taki, nie za, nie za dużo mam takich, powiedzmy, rozmów, które miałem właśnie w dniu dzisiejszym, to osoba, która naprawdę już, już będzie szukała pracy w Niemczech, to musi się przygotować na takie rzeczy, że te firmy po prostu będą rosły jak grzyby po deszczu, które będą zatrudniały tylko osoby niezaimpregnowane, bo takie osoby nieza, niezaimpregnowane, oczywiście wychodzi to wszystko z wiary w skuteczność i we wszystko, tak? Osoby niezaimpregnowane będą tak jakby trochę obciążeniem dla pracodawcy, tak? Tak to, tak to już należy czytać, tak to należy odbierać. Wracając jeszcze do tej całej rozmowy, ja nie zdążyłem zapytać, co to za firma, jaka to była konkretnie firma, tylko w sensie z nazwy, tak? Bo co tam trzeba byłoby robić, to, to, to w sumie zostało mi przedstawione, tak? Ale mimo wszystko od razu poleciało pytanie, czy jestem zaimpregnowany. I o to chodzi, ludzie. To będzie wszystko postępowało. W Austrii dzisiaj zostało wprowadzone, że od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest obowiązek impregnowania. Takie rzeczy również wydaje mi się, że nastąpią w Niemczech, więc trzeba, trzeba się na to <laughs> przygotowywać. W dodatku tam jest lockdown, ale to jest oczywiście temat na inny odcinek, więc powtórzę Wam jeszcze raz. Pracodawcy w Niemczech prędzej czy później dostaną tak jakby, może nie nakaz, no pewnie nakaz w sumie, no bo jak to można inaczej odbierać, żeby przymuszać swoich pracowników do przyjęcia preparatu. Ja w swojej jednej pracy również jestem nie że przymuszany, tylko tak bardziej sugerowany, żebym to przyjął, bo, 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 bo jestem niebezpieczny dla, dla innych, tak? To też temat na inny odcinek, tak? Ale rozumiecie mi, o co chodzi. Będzie więcej firm, które, które będą patrzyły na to, czy ktoś jest zaimpregnowany, czy nie. Jeżeli dojdzie do tego, że będziesz miał możliwość podjęcia pracy, będziesz miał po- możliwość podjęcia pracy i załóżmy będzie na jedno stanowisko dwóch kandydatów i będzie osoba zaimpregnowana i osoba niezaimpregnowana, to ta zaimpregnowana dostanie pracę, tak? Bo takie tutaj niestety w Niemczech reguły gry już zaczynają naprawdę nachodzić i zaczynają być naprawdę bardzo niebezpieczne.
Także tą sytuacją chciałem się dzisiaj z Wami podzielić. Uważam, że ona jest arcyistotna i arcyważna, bo naprawdę to wszystko, to co Wam mówię, to, to, to ja, ja byłem świadkiem tego wszystkiego i to wszystko będzie postępowało i będzie coraz gorzej. Będzie ludzie coraz gorzej. Ja naprawdę to, co Wam przedstawiam, to nie jest żadna ściema. Nic Wam tutaj nie kłamię, więc, więc, więc takie rzeczy się dzieją. Jak ja dowiedziałem się o jednym przedsiębiorstwie, to powiedzcie mi jeszcze, moi kochani widzowie, ile jest jeszcze takich przedsiębiorstw, co tylko będzie patrzyło na, na, na impregnowanie. Naprawdę tych przedsiębiorstw jest naprawdę więcej, pomimo nawet tego, że nie ma obowiązku impregnowania się w Niemczech. No, moi kochani, jest nieciekawie w Niemczech, jest nie naprawdę nieciekawie, więc naprawdę, jeżeli będziecie podejmować y, pracę, szukać tej pracy i jesteście osobą niezaimpregnowaną, to będzie Wam gorzej i radziłbym i zalecam daleko idącą ostrożność w podejmowaniu pracy, przy wybieraniu oraz przy y, dobieraniu swoich własnych decyzji, ponieważ w związku z tymi decyzjami będziecie sami tylko i wyłącznie podejmować konsekwencje podejmowanego czynu. Czy ja to dobrze powiedziałem? Chyba tak. Więc myślę, że to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, w kupie siła, damy radę, będzie dobrze. Pamiętajcie, to był z Wami jak zawsze bardzo szczery chłopski rozum.